Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, na czym polega Squad Battles, także zapraszam do oglądania. Aby grać Squad Battles, wystarczy po prostu kliknąć LT bądź L2, kliknąć graj, następnie przejść do podtrybu Squad Battles, wejść, kliknąć A, następnie wybrać skład, na który chcemy grać, na którym sobie będziemy wbijać punkty. Na przykład my sobie wybierzemy ten skład, damy sobie rangę zawodowiec, mamy nasz skład, dajemy dalej i tym sposobem wczytuje nas do gry i oczywiście gramy na bota. O to chodzi w tym trybie. Klikamy dalej. Jak widzicie, mamy tu już grę załadowaną. I tym sposobem możemy po prostu sobie ciupać. Squad Battles daje nam nagrody, na przykład paczkowe, bądź pieniężne, bądź po prostu naukę grania w FIFA, tak? Co jest raczej najważniejszą rzeczą. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam do następnych poradników. Cześć!